Siemano, z tej strony Wiktornex. Sorry za zachrypiały głos, ale jest dziewiąta godzina, wstałem o ósmej, więc możecie sobie wyobrazić, jak bardzo zachrypnięty mogę mieć głos po wstaniu, ponieważ chcę to jak najszybciej nagrać i zmontować. Dzisiaj wracam obecnie po przerwie na YouTube'a. Przerwa była około tam, z tego co pamiętam, szesnasto-osiemnastodniowa, coś takiego. No nie było to długo, ale mimo wszystko przez ponad dwa tygodnie nie dostawaliście filmów i wiecie, jak to jest. Wolę jednak powiedzieć, że no była spora przerwa, bo dla mnie to jest spora przerwa od YouTube'a, ale dzięki temu trochę odżyłem, trochę mam ciekawsze pomysły i obecnie na kanale wprowadzam małe zmiany, mianowicie Team Fortress dwa idzie na drugi plan. Co jakiś czas może będę nagrywał Team Fortressa, ale obecnie chcę się skupić na mega fajnych, śmiesznych materiałach, które będę tworzył poprzez granie w różne gry, tak jak kiedyś to robiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, oraz filmami tematycznymi, jeżeli jakieś znajdę. I ogólnie mam jeden odcinek nagrany z X-Defiant, czyli tej nowej gierki od Ubisofta, która wyjdzie pod koniec lata. Mam nagrany filmik z Doorsów też do zmontowania. Naprawdę fajny filmik mi wyszedł, około czterdzieści ileś minut, ale naprawdę fajny był, naprawdę dobrze się bawiliśmy z znajomymi i było naprawdę spoko. Chociaż audio tam trochę, bo wiecie, jak to jest w domu, gdzie jest pięć osób, yy, nagrać coś pomiędzy, będąc w pokoju, który jest pomiędzy trzema innymi pokojami, a ściany są trochę cienkie, no ale cóż, znaczy nie cienkie, nie są wygłuszone, przez co no słychać dużo, no ale cóż. No i jeszcze jeden odcinek mam do nagrania, czyli odcinek Snapa, czyli po prostu odcinek o tym, zobaczycie, te, tematu nie będę wam zdradzał, myślę, że będzie on ciekawy. Naprawdę myślę, że przy nim będę pracował najdłużej, więc wyjdzie on tak powiedzmy pod koniec miesiąca, myślę, albo w lipcu gdzieś w, na początku, w połowie. Zobaczymy, bo nie jestem pewien, czy zdążę zmontować. Nowy odcinek pojawi się pod koniec tygodnia, dzisiaj jest wtorek, on się pojawi w sobotę, niedzielę jakiś odcinek, któryś, który zmontuję, albo nowy, który nagram, bo jak wiecie, jeden z dziesięciu ciężko mi się montowało, no patrząc na to, że miałem dwa i pół tygodnia przerwy, ale udało się, naprawdę fajnie się filmik wybił. Dziękuję wam za sześćset subskrypcji w ogóle i Rockwet w ogóle napisał mi komentarz, jeden z bardziej znanych, wydaje mi się, youtuberów Team Fortressowych tej trochę starszej ery, co bardzo fajnie mnie zmotywowało i naprawdę mnie będzie motywowało. Dziękuję za pozytywny odbiór powrotu i naprawdę fajny odbiór tego jednego z dziesięciu. No i co? No i to na tyle, wracam na YouTube'a. Myślę, że będzie wam się nowy content w pewnym sensie podobać. Chcę też, aby te filmy były trochę lepiej zmontowane, żeby to nie było po prostu ucinanie, tylko też wycinanie takich najgorszych momentów i zostawianie tych najlepszych, żeby nie było tak, że film ma dwadzieścia minut, ale jest nudny, ale wyciąłem tam, gdzie nic nie mówiłem, tylko chcę, żeby film miał powiedzmy dziesięć minut, ale żeby nie, żeby nie był w ogóle nudny. Więc y, chcę coś takiego teraz stworzyć, trochę też dodać jakichś nowych rzeczy do filmu, żeby były ciekawsze, nie żeby to był tylko gameplay, tylko coś ciekawszego jeszcze dodać powiedzmy na obrazie, żeby po prostu jakieś ciekawiej to wyglądało cały film.
Więc no, to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że już niedługo. Na razie. Cześć.